Witam w Stodole. Właśnie przed chwilą skończył się plan do filmu Niny Poznańskiej, studentki filmówki, a jesteśmy niedaleko Grodziska w gminie Żabia Wola, w uroczym, cudownym miejscu, niby zagroda, niby gospodarstwo takie agroturystyczne, jeziora, zwierzęta, bajka. Ale właśnie z ekipy, jeden z młodych ludzi z ekipy, Antek z działu oświetlenia, mówi do mnie: słuchaj, a powinieneś o jakichś takich planach filmowych coś powiedzieć. Ja mówię, no dobrze, robi się. No i najpierw nawiązałem do takiego planu filmowego sprzed, hu, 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 sprzed, bo ja wiem, sześćdziesięciu pięciu, sześćdziesięciu ośmiu lat. Godziny Nadziei, tak się nazywał ten film, reżyserii Jana Rybkowskiego. I też tam byli studenci, ja byłem wtedy studentem szkoły aktorskiej i to było tak. Akcja filmu polegała na tym, że na, w małym miasteczku Łagów Lubuski, z takim zamkiem bardzo uroczym, spotykają się w dniu zakończenia wojny y, uciekinierzy, więźniowie, pracownicy różnych fabryk hitlerowskich, którzy wracają do siebie. No i właśnie cały ten lud międzynarodowy, sceny, sceny są na, na rynku, polecam Godziny Nadziei, Godziny Nadziei Jana Rybkowskiego. No, dzieją się tam różne rzeczy, jest oddział hitlerowskiego wojska, ostatni, jeden z ostatnich, który naciera na oddział wojska, Ludowego Wojska Polskiego, który właśnie już objął tą miejscowość, ten Łagów Lubuski. No, dzieje się masę rzeczy. Cudowne, niezapomniane czasy, chwile, kiedy około siedemdziesięciu, około osiemdziesięciu, nawet osiemdziesięciorga studentów z trzech wyższych szkół teatralnych, z A S P w kilku miastach, młodzi, młodzi asystenci reżysera, operatora, kierownika produkcji, jeżdżąc po całej Polsce, wybierali oczywiście najpiękniejsze dziewczyny, więc był tam kwiat urody polskiej. No i jacyś tam rośli studenci, którzy pasowali do ról żołnierzy polskich, czy także tych hitlerowskich wojskowych żołnierzy. No i są to niezapomniane chwile. Dlaczego? Dlatego, że przez pierwsze półtora miesiąca w tymże Łagowie Lubuskim lał deszcz.
A my byliśmy skoszarowani w trzech domach wczasowych L W P. I no co było robić? Co było robić? No wtedy, no wstyd powiedzieć, ale młodzież no popijała. Popijała. No i deszcz, sklep monopolowy niedaleko, młodość, no hormony. Ileż tam zawarło się małżeństw przykładowo. Tam Janek Kobuszewski na przykład zakochał się w Hani Zembrzuskiej i pobrali się potem, to jako tylko przykład, ale było tego masę. No, grali w tym filmie, no grali, mój Boże, już większość tych aktorów nie żyje. Z tych nieżyjących, sławnych, to przypomnę chyba drugą rolę filmową Mikulskiego Staszka, Bronka Pawlika, no bardzo, Leona Niemczyka. No, aktorki może nie, nie, nie stały się takimi gwiazdami, wtedy były gwiazdami teatralnymi, ale no wszystko to jest w niebiesiech, tam na tamtych niebieskich planach filmowych pewnie spotykają się, plotkują, wspominają. No ja jeszcze tu, <laughs> no więc pozwalam sobie te chwile takie no niesamowite. Wielkie jezioro, właściwie dwa jeziora, w środku taki, taka półwysep, przesmyk taki, ziemny przesmyk, to miasteczko Łagów Lubuski. No i noce, kajaki, miłość, no i, i alkohol. No ale jakże mogło być inaczej, to był P R L. Więc właśnie, właśnie, właśnie wszedł tenże młody człowiek, który, który mnie tak zobligował do tego, żebym ten filmik nakręcił. Właśnie ten Antek. <laughs> Robi się.
Pozdrawiam, pozdrawiam.
No.
Dzień dobry.
No i, i, i te, to jezioro, i była tam, założyliśmy tam ze Staszkiem Mikulskim, z Bronkiem Pawlikiem i z moją młodzieżą, moimi rówieśnikami ze szkół aktorskich. O, Basia Połomska, dowiedziałem się, że właśnie jeszcze żyje i gra w, w Łodzi tam jako piękna dziewczyna całująca się z pięknym Markiem Szyszkowskim, z moim kolegą z roku ze szkoły teatralnej w Krakowie. No i, i myśmy założyli tam takie towarzystwo, które nazwaliśmy Gluglutiera. No wygłupy to były. Rzecz polegała, że tam był ponton. Taki duży ponton. No i bawiliśmy się tam w korsarzy. No, spotykaliśmy się na tym pontonie, wypływaliśmy na jezioro i <laughs> no i właśnie wznosiliśmy różne toasty.
Także niech będzie to pierwszym planem filmowym. Napisałem na tym książkę. I to była moja pierwsza książka, którą wydałem. Wyszła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku pod tytułem Jasno, zielono, ciemno. No, <laughs> siedziałem wtedy w kryminale, ale książka wyszła. Ja zresztą też za dwa, dwa i pół roku chyba też wyszedłem. I zacząłem na nowo swoją, swoją karierę, karierę aktorską, pisarską kontynuowałem. No a dzisiaj, dzisiaj znów, znów wśród studentów, tylko że już oni są studentami, a ja, no ja to ja, tak jak to już jest i będzie. W każdym razie będzie dobrze, oczywiście, będzie dobrze. W ogóle tutaj nic ani słowa o polityce, ja w ogóle nie wiem. Tutaj te cztery dni, to, to, to może tam już ustrój się zmienił, rząd padł, może Sejm nowy wybrano, no nie wiem, nie wiem. Za chwilę się dowiem. Ale było tutaj bez tego cicho, wśród zwierząt, wiatru, słońca. No i tyle by było.